Typowo świąteczna krzątanina. Pachnie choinką, którą przywiózł pan Jerzy. Pachnie nalewką naszą już słynną pomarańczową z kawą. Pachnie oczywiście piernikami. Pakowanie prezentów. Można do nas przyjechać i skompletować prezent. Prezenty od serca. Wszystkie produkty, które wchodzą w skład tych prezentów, one są robione tu na miejscu albo w najbliższej okolicy Tlenia. Oczywiście, że przystanek pachnie w święta, absolutnie nie jest zamknięty. Wręcz przeciwnie, przyjeżdża do nas na święta bardzo dużo gości. Wielu z tych gości wracają spędzić z nami już kolejne święta. Cenią sobie nasz kominek, cenią sobie spokój, cenią sobie dobre jedzenie. O to chodzi z naszym przystankiem, że można się tu zatrzymać zawsze w drodze z punktu A do punktu B, także w okresie świątecznym jesteśmy otwarci, zawsze się pali w kominku, zawsze ugościmy i podamy coś dobrego do jedzenia. Także jak najbardziej nasz przystanek jest otwarty w święta.